Hej, cześć, z tej strony Liptus. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali... O ty szczylu! Eee, jeszcze raz. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Minecraft Bedwars, jednak mogę używać tylko Fireball Jumpów, dlatego mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. No dobra, ogólnie to wezmę sobie, od razu kupię Fireballa i parę toolsów. Ym... No kurde, ty szczylu, ku... Dobra, nieważne. Aha, bo on... <gasps> Pogięło mnie dziś. No. To świetnie. Nie mam jak się przemieszczać za bardzo, dlatego od razu zbiorę sobie to, co tu mam. No, wełnę przy okazji wyrzucę. Wezmę sobie już toolsy. Nara! No i lecimy. O, shit. Dobra. Ja pierdzielę, no. Nie da się. Nie da się. Dobra, udało się. <gasps> Łatwo. Bum. Um. Aha. <gasps> Nie! Nie. No dobra, no to widzimy się w następnej arenie. Eee, no dobra. Eee, arenka się już oczywiście rozpoczęła. Mm. To jest ta mapka ze Squid Game'a. Eee, muszę pamiętać też o challenge'u, em, żeby tylko te jedne jumpy robić. Em, pod ostatnim filmem niestety nie było dużo wyświetleń, ale pamiętajcie, starajmy się, no dobijmy te dziesięć subów do marca, mi bardzo na tym zależy i będzie pewnie specjal, jak mówiłem. Yy, naprawdę, będzie specjal, jeśli dobijemy. Jeśli nie, to trochę słabo, ale no nawet jeśli yy, dobijemy trochę później niż marzec, to i tak zrobię s-, jakiś fajny specjal, bo specjali nie za dużo, nie za mało. Okej, co on odwalał w ogóle? Halo, halo. Minecraft. Hmm. Drabinek za dużo wezmę, bo są potrzebne. One są jak bloki po prostu, nie? O Boże, ty.
Szybki refik. No co jest? Chłop jakiś makro ma. Ja pier... Mój ping jest zjebany. Dobra. Ja pierdzielę, no. T N T mogę wziąć, tylko że nie mogę jakby go użyć do przemieszczania się. A bloki to... O, no właśnie. Elo! Gdzie on jest? Aha, spadł. X D. Łatwo. Dobra. Ym, ogólnie to zbieramy sobie generator. Weźmy sobie od razu dwa T N T. Jeszcze drobineczki się przydadzą. Tylko będzie problem z, z przemieszczaniem się trochę, bo możemy przemieszczać się tylko fireballami, dlatego słabo. Ale dobra, dobra. Będzie jeszcze na refika starczy. Czekajcie. Reficzek, szybciej. Dobra. Ym, pięknie. No i myślę, że już możemy się wybrać od razu do różowego. Ym, dobra. Oż ty. No to. No to super. Ehm, dobra. Zbrojkę już mam. Od razu fireballa. Nie, no dobra. Styknie. Uff, no jest idealnie. Aha. Ale że niebieski? Nie wiem, iść czy nie iść. Różowy się chyba do mnie nie wybiera. No, lecisz do Wojda. A Boże, mój ping jest dziś taki piękny. Okej. <laughs> Co? Ile on miał fireballi? Kurde, szkoda, że one do mnie nie poleciały. A zielony żyje? Nie. No jasne, że nie.
Przydałoby się jakiś generator ulepszyć troszkę. Ym. Dobra, styknie chyba, żebym wrócił do bazy jakoś. Chyba wiem już, widzowie, czemu mam taki ping. A ping mam taki dlatego, że... Czekajcie. Dobra, no. Już lepiej. O. O, ty szczylu jeden. Ej, ładnie to tak od pleców. Widzowie, widzowie, nie! Ale nieładnie to tak od pleców. To jest takie brzydkie w ogóle. Ale on nieładnie postąpił. Widzowie, bardzo bo nieładnie. Boże, wełna. Po co mi jest tyle wełny? Więc nara. Dobra, już chyba będę miał ogólnie. No i pięknie. Wypier... No, właśnie, to miałem na myśli. O, jeszcze diaksiki mi przyniósł. Jaki miły gracz w ogóle. Albo i niemiły. Nie wiem. Kur... A mać. Dobra, pięknie. Teraz. Teraz to jest. Dobrze. Refilkę zjem. Kupię sobie jeszcze parę refili ogólnie. Później jeszcze emeraldy, bo ile to będzie? Teraz osiem, potem dwanaście. Nie, dobra, to no spokojnie. Dobra, w ogóle którka godzinka, bo... O chuj to. Co? Chyba dziś tą arenę... No, co? Nic. Liptus is pro gamer. Okej, bro. Może pójdę tam i... Hmm. Boję się tego niebieskiego. A mógłbym pójść może na tamte diaksy? Dobra, starał to pies, idę. O Boże, refil. A nie, nie potrzebuję, nie potrzebujemy refilków. Ech. Albo i potrzebujemy, co? O Boże. No ja pierdolę. Jezu. Aha, chłop już padł, to zostałem tylko z tym nerdziarzem. A, słabo. Drabinki, ratujcie mi mordę. Aha. Ja nie chcę tego przegrać, ale też wygrać. No, wygrać to chciałbym, nie? Bum. Tun, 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 tun. Nie.
Nie! Dobra! Nara! To na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Niestety nie udało się wygrać jednej areny, ale chłop był trochę spocony, dlatego ja nic nie poradzę. Ym, ale mam nadzieję, że moje filmy wam się podobają, y, dlatego subujcie i lajkujcie, y, bo dobijamy do marca dziesięć. Wbijajcie do gamera, a ja już nie przedłużam. No i nara!